Zobacz także: Dostawałem pogróżki, grożono mi śmiercią. Ciachorowski o cieniach sławy. Tomasz Ciachorowski pokazał się nago. Współczesny Adonis. Jak miał zginąć Artur w M jak miłość? Ciachorowski ujawnił plany produkcji. Tomasz Ciachorowski poinformował o zabiegu przeszczepu włosów w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Prawie rok po dokonaniu przemiany przypomniał o poprawie wyglądu na prośbę Marcina Cejrowskiego. Goszcząc w instagramowym programie Kwarantanna Live, serialowy Artur Skalski z M jak miłość ponownie opowiedział, dlaczego odwiedził lekarza, by ukryć zakola. Polecamy, ci znani panowie łysieją. Dla wielu to spory problem. W trakcie programu Tomasz Ciachorowski powiedział, że nigdy nie ukrywał, iż powiększające się czoło i zakola są dla niego problemem. Dodał jednak, że nie jest jedynym mężczyzną, który przejmuje się swym wyglądem i nie tylko on zmagał się z łysieniem. Podczas rozmowy Tomasz Ciachorowski opowiedział, jak właściwie wyglądał zabieg przeszczepu włosów. Jak się okazuje, wizyta u lekarza trwała kilka godzin. W Kwarantannie Live wspomniał, w dalszej części spotkania z redaktorem naczelnym Plejady odniósł się do korzystania z medycyny estetycznej. Tomasz Ciachorowski został zapytany, czy wstrzykuje sobie botoks w twarz. Foto, Instagram, Tomek podkreślenie Ciachorowski. Tomasz Ciachorowski był gościem programu Kwarantanna Live. Fragment Kwarantanny Live obejrzyj na górze strony.